I wszystkie konie są już w maszynie. I ruszyły. Dobrze przyjęła start Muszelka. Został w maszynie Lord of the Dance. Ma w tej chwili jakieś 5 długości straty. Teraz na czele Spectacor przed Alafią, Muszelką, Devenem i Smarkulą. Tam na piątym miejscu jest także Delonsa. Spectacor na prowadzeniu, tuż za nim Alafia. Tempo jest wolne. Trzecie miejsce zajmuje Deven, dalej Delonsa, Smarkula i dołączył już do całej stawki Lord of the Dance. Dalej na czele Spectacor przed Alafią i Devenem. Dalej Muszelka wraz z Delonsą. Dalej Smarkula i na ostatnim miejscu Lord of the Dance, ale już w całej grupie. Konie pokonują teraz zakręt. Dalej na czele jest Spectacor, tuż za nim galopuje Alafia, za nią Deven przed Delonsą, Muszelką i razem Lord of the Dance oraz Smarkula. Konie wychodzą na prostą, wyprowadza Spectacor. Bliżej kanatu finiszuje Delonsa, polem Deven, a w ślad za nim Alafia. W tej chwili Deven jest chyba na czele. Deven wraz ze Spektakorem. Spectacor, Deven, Spectacor, Deven, dalej Alafia, Delonsa. Deven, Deven przed Spektakorem. Za chwilę celownik, polem jeszcze Alafia. I w celowniku chyba Spectacor przed Devenem, Alafia, Delonsa. Dalej Smarkula i na końcu Muszelka oraz Lord of the Dance.